Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w Little Inferno. Mm. Mm. I to jest gra, w której się po prostu pali rzeczy. O! Mm. Trzymaj to. Make a fire. Ok, zrobię ogień. Dobra. Mm. Gratulacje twojego mm, kupienia nowego Little Inferno nowego kominka. Stworzyliśmy go z miłością. Your fireplace. Bo twój dom, twoje serce. Trzymaj się ciepło. Mm, Love meets dance. Okej, dobra. To są instrukcje i przeczytajmy. Da się je przeczytać? Ej, to są małe literki. Ciekawe, czy da się je przeczytać. Mm, te instrukcje i ciekawe, co tam jest. Dobra. Ej, w tej tutaj jest na dole coś takiego um, bardzo czarnego, takie, taki tekst gruby po prostu. To musi być tam coś bardzo, bardzo ważnego. Ale to są chyba po prostu kropki, więc nic tu nie przeczytania. Nic tu nie da się przeczytać. Okej, list. Des, e, czy spaliłeś wszystkie swoje rzeczy? Jest okej. Zawsze możesz kupić więcej z twoim nowym katalogiem Love Miss Nancy. Mamy katalog. Okej, mogę sobie to kupić. Różne rzeczy. O, karta kredytowa. Karta kredytowa. No dobra. Więc mamy... Ojej. Więc mamy ten obrazek. Op. Mogę coś wyrzucić przez kominek? Chyba nie. O! Dało radę. Więc mamy ramkę. W tej ramce położę kartę kredytową. Czyjąś kartę kredytową. Ciekawe, czyja ona jest. Dobra. Kukurydza będzie się palić i będzie robiła popcorn. Tu jaki fajny popcorn.
Co nie wystrzelały. Nie chcę zjeść popcorn. Wow. No dobra. Mm. Pajączek. Dobra. Kupię sobie jeszcze te literki i zegarek, których nie kupiłem. Kupię sobie magnes i Sleeping Idol. Ciekawe, co to, co to jest. <clears throat> Musi być. Okej, okay, mam. Czy to będą same I? X, U. A. Dobra, mam pomysł. Mm, dobra, budzik. O, mam dwa listy. Rzuć sobie dobrze. A nie martw się. Twoje małe. Nie wiem, jak to jest Inferno. Inferno to jest z ogniem. Małe Inferno nie jest jak inne gry. Nie ma tu punktów, nie ma tu wyników i nie ma... No nie jesteśmy tu w czasie. Po prostu twórz fajny ogień i trzymaj się ciepło, The Glow w wysokiej definicji. Produkt. To nie może być wiecznie, zawsze. Um, to dobiegnie końca. Trzymaj się, Miss Nancy. Ej, lol. Cześć. Ktoś tu jest? Um, nie znasz mnie, ale ci powiem. Jest tak zimno na zewnątrz. Sowa Snuglec naprzeciwko mojego małego inferno kominka. To jest tej, tej forever. Jak e, Przytulenie w robaku w P. Robak w przytuleniu w robaku? Od Sugar Plums. To jest dla ciebie. O, mam jej zdjęcie, jak fajnie. Okej. Sleeping Idol. To sobie wszystko spalę. Ej, nie chcę tego zdjęcia palić. Nie! Dobra. Mm. Baterie. Cegły. I jakaś pochodnia. Ale najpierw rower. To, to jest jakiś pirat. Hmm. Ej, a co to jest za zakładka tutaj? O, o tak, combo. Y. Bike pirat. Someone else. Dobra, to mamy... Chwila. Someone else. Dobra, to mam pomysł już na pierwsze combo. Ym. Tutaj mam baterię. Wow. Okej, mam ten rower i pirata. O, dobra. Cześć, to znowu ja. Pachnie, jakby coś się paliło. Też masz mało inferno. Mm. Wygląda jak... Każdy... Tu.
Palenie rzeczy jest bardzo zabawne, ale bądź ostrożny. Instrukcje mówiły coś, coś bardziej nie, bardziej niebezpiecznego od ognia, ale je spaliłam, więc nigdy się nie dowiem. Twojego nowego przyjaciela Sugar Plum. No dobra. Okej. I mam pomysł. Karta kredytowa. Mogę to przyspieszyć, dobra. Mm. Ale to zdjęcie się tak dziwnie zmienia, jak się je tak przesunie ogniem. Zaraz to musi się wszystko dopalić tutaj. Dobra, kupię jeszcze raz to zdjęcie, ale... Okej, jakie są tu jeszcze kombo? Springtime. Czas wiosny? Czas wiosny. To będzie pewnie coś z tym. Kwiatki. I świetliki? <clears throat> Może... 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 Podejrzewam, że... Okej, to są moje zdjęcia. Ech. Jajko pająka. Hmm. Generacje. Dobra, mam pomysł. Zdjęcie rodziny. O, dobra. To jest pełne. Więc dam sobie to. Te kwiatki i zobaczę. Mm. Okej. To znowu ja, haha. Bo się spaliłam moje rzeczy. Czy prześlesz mi coś? Potrzebuję więcej świetlików. Okej.
Nie! O dobra. Okej. O to chodziło. Okej, dzięki za moje nowe świetliki. Eee. No i spaliła. Serce. O nie! Za późno już znikło. Okej, bus. I bank. Czekajcie chwilę. Bank? Lenders. Okej, mam pomysł. Bank z kartą kredytową. To na sto procent musi być to. Dobra. Co? Małe inferno. Zapełnione tyloma sekretami i właśnie znalazłam jeden. Nie martw się, nie powiem ci. To był spoiler. Jest naprawdę dobre. No, to właśnie ja to zrobiłem.
I telewizor. Nie kupiłem jeszcze... A, tej pochodni właśnie! I zdjęcia. Okej, wstawię tu coś fajnego. No dobra, okej. Katalog. Kolejny katalog. Mm, ale to w następnym odcinku. Pochodnia. Podpalę tutaj. Okej. No i rozpadła się. I mam zdjęcie. Jest ładne. Raport pogodowy. Yy, on coś mówi o pogodzie, to tego, to, to pominę. Okej. To spalę. I mam telewizor. Można go włączyć? Nie, moje zdjęcie. Dobra. Nie. Nie, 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 nie. Dobra. Noc filmów. Kupię nowy katalog. Popcorn. Ale to... Bo już nie kupię do tego telewizora. Może zaczekam na robaczki i na listy.
O, robaczek. Mm, no dobra, to zrobię to combo. Ile ten telewizor? czterdzieści kosztuje. No dobra. Ta kukurydza kosztuje pięć, a ona daje mi sześć. Ja będę zarabiał po jeden. Robaczek. Bu. Hmm. Sobie, chyba z tego będzie się dobrze zarabiało. Tak mi się wydaje. To jest pięć bloków. Mm. Nie. Dobra. Więc sobie nazbieram. <clears throat> No nie. Właśnie zrobiłem coś złego. Ale w sumie teraz mnie stać na po, na, na kukurydzę i na telewizor. O. Dobra. E, dobra. Dobra. E, mam telewizor. Telewizor już będę miał na złoto. I kupię jeszcze po tą kukurydzę. Ja wiem, gro. Wiem doskonale, że potrzebuję combo, żeby zdobyć te, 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 te stampsy. Nie wiem, jak to nazwać, ale dobra, mam już popcorn. I w tym odcinku to, to już tylko zrobię ostatnie osiągnięcie, znaczy ostatnie combo i nagram kolejny odcinek, ale to już będzie jutro. Mm. Dobra, poczekam sobie chwilę. Dobra, mam już to. Więc telewizor i kukurydza. Spalmy to razem. I widzimy się już w kolejnym odcinku. I jakby to gra powiedziała, trzymajcie się ciepło. Do kolejnego odcinka. I cześć!